Cześć, witajcie, ja jestem JisSi, ze mną jest Jędrek i witamy Was w kolejnym odcinku z gry The Sims.
Cześć.
W dzisiejszym odcinku, na samym początku Steve pójdzie do łazienki.
No ogólnie to jeszcze mamy weekend, więc mogą sobie troszeczkę pospać.
No ale oczywiście ty jesteś ranny ptaszek, wtedy kiedy nie trzeba.
Wcześniej poszedłem spać, więc to dlatego. Mamy drobny, znaczy był drobny remont w naszym domku. Pokaż JisSi naszą łazieneczkę.
Ła. Tak, łazienka nam się zmieniła, gdyż Luna złapała wchły.
Gdyż... <laughs> Tak właśnie. Ale dzięki temu przynajmniej mamy remont łazienki, więc ona jakoś tam, ta łazienka już o wiele lepiej wygląda. Wydaje mi się, że chyba by wypadałoby kabinę zmienić w przyszłości, ale to w przyszłości.
A nie, kabina jest fajna ta. Mi się podoba ta.
No dobra. Jak tam uważasz?
Dobra, psiaki chciałam powiedzieć. Kociaki się już dosypiają. Oczywiście Lunę obudziłam. Jezus, jak ona jest nieszczęśliwa. I zdrapać też. A później jak Julia wstanie o swojej 10:30, to cię wykąpię. A ty oczywiście mógłbyś się najpierw ubrać i posprzątać.
Tak.
Chociaż raz. Napełnij miskę, skoro już wstałeś.
W ostatnim odcinku też ja sprzątałem.
A teraz możesz rzucić zaklęcie szczęścia na siebie. Zawsze szybciej to rośnie. Słuchaj sobie o majsterkowaniu
Właśnie, spójrzmy, co ja tam jeszcze potrzebuję do awansu.
i ćwicz. No co no, sport i majsterkowanie.
No dobra, ale już widać, w majsterkowaniu widać duży progres.
Nie widać.
No ale tam widać, na tych młotkach widać progres.
Że ty masz czwarte, a ja mam piąte.
Piąty chyba.
O, już raporty mi ładnie podskoczyły. Teraz dzisiaj pójdziemy znowu pogrzebać komuś w śmietniku.
<laughs> Tak.
Brudna praca.
Brudna robota.
Ej, nie zaznaczyłam ci bez potu.
Troszkę się spocę najwyżej.
Trochę się zaśmierdziałeś.
Ale tylko troszkę.
Dobra, wstawaj. Kot potrzebuje kąpieli. Nie wiem, czy będzie chciała się dać podnieść.
Nie wiem, czy ma inny wybór.
Nie, dało radę. Nie wiem, bo jak są słabe relacje, to nie chcą się dać podnieść. I ty masz kontakty. Nie zbadaj, tylko podejdź. Dobra, ty poćwicz. O, osiągnąć piąty poziom kariery. Okej. A ty pobaw się trochę z tymi kotami.
Właśnie, niech się... <laughs> Zaopiekujmy się nimi, a nie tylko wyzyskujmy je na maksa.
No, to wyzyskuje, to wyzyskuje.
Ale przynajmniej mieliśmy na remont łazienki.
No tak. Widzisz, to jest przyjemne spożycie. I majsterkowanie poprawiasz i sport. Czy teraz już nie poprawiasz majsterkowania, no ale sport dalej leci. Biedny kotecek. Ale mi się ta kamera. No zostaw już tego kota i idź do tego drugiego. To musi skorzystać z kuwetki. Nie sycz na Julię. Nie wolno. Ona jest śpiąca. Nie podrap spać.
No, obudziłaś, to jest śpiąca, no.
Sama się obudziła. Ale nie ten kot. On chce mnie wąchać.
Ogólnie jeszcze sobie trzeba tą kotą tą miskę zmienić po odcinku.
A miska to akurat jest najmniejszy ten.
No ale nie trzeba by jej tak ciągle napełniać.
No, z każdą tak samo się napełni.
Nawet tą bez dna?
No bez dna to akurat jest za punkty szczęścia życiowego.
A no chyba, że tak.
No to aż 15 tysięcy punktów.
Dobra, trochę nam jeszcze brakuje.
Tak, na stojąco, bo jej kot przeszkodził.
Czemu nie? Ej, posprzątaj po sobie.
Boże, co oni są po prostu niereformowani. Nie potrafią po sobie sprzątać fleje jedne. No widzisz, u mnie koty same idą polować, jak chcą.
No tak.
Ja się pobawiłam z Maćkiem, to ty się pobawisz z Luną. A Julka niech sobie w tym czasie pobada alchemię.
A może być jej tak jakiegoś podcasta włączyła też, co? Nie wiem jakiego, ale...
A co ona musi umieć? Logikę.
Nie wiem.
Nie.
No dobra, to ona już kura kotu.
Ona nic nie umie do pracy. O, chcę założyć świąteczne lampki. O, mamy już zimę. A ty nie chcesz? To byśmy załatwili to obydwu. O, jest.
Dobra.
Świąteczne lampki wiszące.
Może wiele... No dobra.
Dobra, wielokolorowe.
Dobra, daj mi się zaopiekować Luną.
A no tak. Miałeś się zająć Luną. Szczotkuj ją, pomimo że była przed chwilą kąpana. Mów, daj przysmak. Daj owąchać dłoń. Mów jeszcze raz. A ja dzisiaj mam dzień leniuchowania, więc będę chodzić w piżamce.
Niech i tak będzie.
Zobaczmy tego jasnożuka.
Kociaki niech się same sobą zajmą. Jak będą chciały, niech idą polować. To na twoich odcinkach są wyzyskiwane, <laughs> na moich mają odpoczywać.
Dobra, dobra. O, jakaś wiadomość.
Już. Użyj. Dopalacz umiejętności. O to się tobie przyda później.
Dopalacze są niedozwolone.
Te są dozwolone. Chcesz kąpiel czy prysznic?
Mogę się wykąpać jeszcze raz.
Weź kąpiel.
W tej serii.
Dopiero kupiliśmy wannę.
No to chcę się właśnie wykąpać, chciałem przetestować.
Ale ty, Maciek, nie baw się w wannie.
<laughs> Macie wypad z wanny.
A Luna patrzy przez okno. Przyjazne, wąchaj. Przyjazne, krąć nogę. Iska. Przyjazne, zaciśnij między. Pobawcie się trochę ze sobą też. Pobrykajcie. Dobra kondycja. O, tak powiem, eliksir odchudzający.
Dobra, to też mi się przyda.
Nie, tobie go nie damy, bo schudniesz. <laughs> Już taki patyczek jak w realu.
No dobra, to może... Ej!
<laughs> No, żartuję.
Julia, coś ci w piżamce, telefon wibruje i dzwoni.
A niech sobie wibruje. Ja jestem zajęta.
No, deszczyk pada.
Wyślij... Nie list miłosny. SMS-a przyjaznego do swojej przyjaciółki. Jak skończysz. A potem taka pogoda to jest najlepsza na szpiegowanie sąsiadów. Pójdziemy sobie poszpiegować. Pomijam fakt, że nikogo nie znamy. Tutaj. Do
No to.
pana drapiącego się. Para.
Wygląda jak wilkołak.
No bo jest. No, gdzie tu jest? Co wy nie macie? Ja wiem, że jesteście wilkołakami, ale moglibyście mieć śmietnik.
Pewnie przy garażu.
To jest. Szperaj. Ech. Nie patrzmy na to. Jak Julia się brudzi. Fajna zima. Oczywiście tak jak w Polsce. Zamiast śniegu deszcz. A ty oczywiście dalej się tą magią bawisz.
Rozwijam się magicznie.
Rzuć czar. Zrzuć jeszcze raz czar ten, bo może wtedy szybciej ci poskoczy.
Wiesz, że jestem głodny?
No to już idziesz jeść, nie widzisz?
Teraz widzę.
Oczywiście jesteś już znowu śpiący.
Nie no, jeszcze nie, że trochę energii mam.
No Julia, dajesz z następnym eliksirem. A da się zobaczyć w ogóle, jakich ona się już nauczyła? To jest to. Dziennik umiejętności. 17 z 44. Aha, jest przepisy alchemiczne. To już potrafi. A my już umiemy eliksir pobudzający. Fajnie, tylko trzeba tojad wyhodować.
Ogrodnictwem się później zajmiemy.
Bo to jest fajne, bo przynajmniej nie trzeba spać.
Aha, okej. Aj, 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 panie, posprzątaj. No, a kibelek też mógł sprzątnąć.
Najpierw niech posprząta po sobie to. Później niech to posprząta. A tu możesz ulepszyć na samoczyszczenie.
Wierzysz w to, że to nie wybuchnie?
Nie.
To dobrze.
Nie wybuchnie. Co najwyżej się popsuje.
To się naprawi. Bo się zestresuję i nie będę mógł naprawić.
Oj tam, oj tam. Śnieg pada, wow, jak to fajnie przechodzi. Z deszczu, z burzą na śnieg. Super. <coughs> Szpiegujmy Julię, jak grzebie w śmieciach.
Trochę jej higiena spada.
Dobra, później wróć do domu. Wyrzuconego złomu. Ale jej naprawdę higiena spada. Najpierw napiszę... O, nasza jabłonka. Wyrzuć.
No bo pewnie ją zombie tam zjadły.
<coughs> Przepraszam.
Podczas ostatniej wycieczki tutaj.
Tak, później napiszesz raport na temat tego Parama. Niewielu simów liczy na znalezienie skrzyni skarbów, gdy zaglądają do śmietnika, ale skandaliczne informacje, jakie Julia znajduje na temat Sima Param Singh na dnie kubła na śmieci, z pewnością mają znaczną wartość oraz cuchną. Coś ty tam znalazła?
Nie wnikam.
Gumowe kaczki. Teraz obsmaruj go w raporcie. Tylko może najpierw się umyj jednak.
Ech, chyba będę chora, bo mnie gardło zaczyna boleć.
Cześć dzieci.
Raport na temat Parama. Oj, chyba nas nie polubi. Jak tam ci idzie ulepszanie? Idzie ci dobrze. Jak tam kotki? Oj, drapać trzeba. Czemu sama nie pójdziesz?
Bo leniwy jestem.
A ten oczywiście śpi. Co nie spojrzę na niego, to on śpi. No on jest dopiero leniwy, a skreśliliśmy mu leniwy. Czy głupi? Nie. Leniwy.
Leniwy.
Nie, nie mądry on miał. Nie, nie, nie leniwy. Oczywiście jesteś śpiący, jak żeby inaczej.
Nie, spróbujmy opublikować tego. Czy no coś będzie.
No, dach.
Tak, dobra. Kiepska forma <laughs> publikacji.
Raport.
No nawet ci to idzie. No jak ci to powinno wskoczyć, to powinnaś dostać awans z tego co kojarzę.
Nie, raczej nie dostanie awansu.
No nie, jeszcze nie. Dobra. Będziesz miał wszystkie umiejętności potrzebne do...
Potem użyj idź spać. Trudno, że głodna. Albo w sumie zjedz to swoje jabłko. Czy kociaki niewykorzystywane coś złapały? Oczywiście. Jejku, jak te raporty tylko pisze się. Julia zbiera wszystkie dostępne informacje na temat Sima Paramson. Jak tam to? O, nie za dobrze.
A jeszcze trochę i będzie git.
Okej, ona ma dużo punktów, może jej coś kupmy. Kuty koledzy uwielbiam to nie, ja bym chciała jej kupić. Oto, przedsiębiorczy umysł. Tobie też to kupimy, o ile ci będzie na to stać.
A co to daje?
Szybciej zdobywasz awans.
Okej.
Ale ona będzie dzisiaj niewyspana. Mieliśmy im kupić nową tą.
Okay. Co? Bo nie pamiętam.
Nowe łóżko, ale nie kupili.
A, no dobra, zarobię.
Wydaliśmy na tą.
A łazienkę, remont łazienki był ważniejszy niż łóżko.
Na łazienkę. Maciuś coś złapał, wiewiórkę.
Luna śpi. Maciek zjedz, albo nie, najpierw użyj tą kuwetę. Co ten zombie znowu niszczy? Dalej się nad tym drzewem znęca. Jeszcze do tego jest wróżką.
Zombie wróżka. Zombie wróżka, no nie.
Dobra, jak zdążysz, to podnieś.
Może zdążę.
W sumie tylko zjeść musisz.
No niby tak.
Bo w sumie najpierw zjedz, a potem podnieś. Julia też musi tylko zjeść. Ona sobie zapiekankę zje. Dobra. Nie, Maciek, poczaj się trochę, bo w sumie nie mam co z tobą zrobić. Luna musi...
Nie to, że musiałbym wstać do pracy, nie?
Aha, no, w sumie racja. Powinieneś. O, ty jutro masz wolne, zobacz. Tak ci fajnie awans się zrobi.
No i prawidłowo.
A ja tyram przez 4 dni.
Ktoś musi. No zombie pojechał samochodem. No nie.
<laughs> To są Simsy. Tego nie ogarniesz.
Co za leniwe stwory.
Dobra, Luna też. Troszeczkę się poczaj. To ty śpij sobie nawet do 7.
No masz taką opcję.
Weź jeszcze pocztę, jak zdążysz.
Nie zdążę.
No nawet nie zdążysz tego podnieść. Dobra, wstawaj. No ty oczywiście się modlisz z przebieraniem. To przebieranie tak długo trwa. No oczywiście się przez to spóźniłeś. Pracuj ciężko.
Okej, ciężko pracować. Niech będzie.
Zaraz dostaniemy klejnot, bo zapomnieliśmy go wcześniej chyba wziąć. Pełnij jeszcze miskę, zdążysz. Powiedz, że zdążysz. Nie zdążyła. Dobra, zdąż napełnić miskę i dopiero pójdziesz do pracy. Zwierzaki będą gotowe. Co to jest? Aha, te dynie. Ktoś nam rozwalił dynię.
Czy to był zombie?
Muszę tych śmieci pozbyć. O, widzi? Nie. Mało. Nie opłaca się. Tylko 150 więcej.
Dobra, ale zawsze ten, zawsze coś.
Możemy sobie kaczuszkę położyć. Taką ze śmietnika wprawdzie, ale... O. Tylko chyba jej się tekstury nie zapisało, nie wczytało. Bo nawet dwie można położyć, patrz.
No dobra.
Może tych śmieci... O nie, wpisały się, wczytały się już. No pozbądź się tych śmieci, hantak.
No do śmietnika, co?
Nie wiem, bo gazetę na przykład można tak.
Tam jeszcze złom masz. Do sprzedania.
Dobra, trochę tych miśków się może pozbędziemy, co? Bo coraz więcej ich mam.
No co tak myślę? No moja wina, że ludzie tak ten... Tak uwielbiają mi się.
Przyspieszmy czas. No oczywiście ta znowu ma pchły.
Ktoś mógłby zapłacić rachunki. Bo na pewno już sam.
No, bo przyszedł przecież listonosz. Ups. Jak tam nasze awanse? U ciebie nie będzie awansu?
Ciebie też raczej nie.
Nie, też
Maciek znowu awansował. Dobra, chociaż raz trochę kasy zarobiłaś.
nie. No ba. I to tylko jeden dzień. Za to Maciek jak zwykle same taniochy. Naucz się umiejętności sztuki walki, a następnie zgłoś się do pracy, aby otrzymać podwyżkę. Nie. Kilku uczonych ze środka.
No nie no, przecież zostaję tutaj, gdzie jestem.
Nie. Ty masz być astronautą. I zostać porwanym przez kosmitów. No, co robi Maciek? Śpi.
Za oknami śnieg, zimno.
Oczywiście nie posprzątane.
Byłoby nieważne.
Ale się zestresił.
Czyś ty się teleportował? Prysznic. I telewizja.
No właśnie, poglądajmy.
Ja też. Tak, włączyłam telewizję. Będąc na drugim końcu miasta.
Dobry pilot. I dobre baterie są.
No przebieraj się! Trzymać podwyżkę, pójść do baru. Nie. Nigdzie nie idziecie. Macie być nudni. Przynajmniej w tym tygodniu.
No,
Patrz, Luna! <laughs> Znają. Śpi sobie.
No.
A ten co? Usiądź na Julia. Nie, bo Julia ogląda, bo jest zestresona. Zestresowana, nie zestresona. Też tak wymyślam słowa. Patrz, co ona chce.
Chciałbyś twórczy. No zboczeniec jeden.
To nie, myślałam. Jest, ile tych naleśników tam jeszcze zostało?
Nie wiem, ile tych zrobiłaś, no dużo ich pewnie zrobiłaś, no to będziemy teraz jeść do końca miesiąca naleśniki.
Pomijam, że tu miesięcy nie ma.
Ibinani Rock.
Nie jest o to.
Ale super, ekstra wiadomość.
Kala.
No bogato.
No, ty musisz dalej to majsterkowanie poprawiać. No już, odstresiłaś się. Idź jeść. Jeść, kobieto. Jak zjesz, to podaj alchemię, już ci się nie będę wysyłać. Ty możesz sobie poćwiczyć z racji tego, że jutro nie idziesz do pracy. A to też majsterkowanie się pouczy.
To włącz mi podcasta i
Ćwicz.
mogę bez potu? Nie lubię się pocić.
Owszem, możesz. Koty, wiecie co? Może byście się pobawiły ze sobą. No złaś. Jak spadła.
Oh, Chirashi.
Zdarza się.
Czytaj tą alchemię.
Próbujemy przygotować eliksir. Ile mamy tojadu? Coś mam chyba w plecaku.
Nie wiem.
Dwa. No dobra, jeden można. A oczywiście Maciek złapał pchły od Luny.
No.
To chyba trzeba by te koty wykąpać.
No raz je wykąpiemy. Znaczy może rano je wykąpiesz ty, bo nie idziesz do pracy.
Będzie.
Wiesz co, Julia, jednak nie będziesz przygotowywać, bo idziesz rano do pracy. Narzeczony nie idzie, także może ćwiczyć dalej, aż się zmęczy.
Już się zmęczył.
Jeszcze. Patrz, szczytową formę masz. Oczywiście ona się położyła spać i telefon jej dzwoni. Patrz, jak już ładnie biegasz na tej bieżni.
Prawie nie spadam.
No. Użyj. Idź. Wywąchałyście się? Wywąchałyście się. To dobrze. Macie coś jeszcze tu? Nie macie. Wziąć kąpiel. To już nie chcę brać kąpieli, pomimo że masz pchły.
Jedno wystarczy.
Już za 2 dni nadejdzie dzień śnieżynek. A niech sobie będzie dzień śnieżynek.
Impreza!
No, z prezentami.
To nie impreza.
Impreza.
Nie.
Impreza, bo dostaniemy prezenty, które będziemy mogli sprzedać i coś kupić do domu.
No dobra.
Ewentualnie zbierać na podróż poślubną.
Najpierw trzeba na ślub zbierać.
Ślub to jest najmniejszy pikuś. Dobra, moi drodzy.
Tak.
Kończymy.
Dokładnie, to już jest koniec tego odcineczka. Kolejny będzie na moim kanale. Już we wtorek. A tymczasem...
I będzie impreza <laughs> z prezentami.
No dobra. A tymczasem zasubskrybujcie nasze kanały, dajcie filmiki do ulubionych, udostępnijcie je znajomym, dajcie łapki w górę.
A nie. Przepraszam, nie będzie imprezy, bo wtorek, środa będziesz to nagrywał.
Tak, udostępnijcie je znajomym, zostawcie komentarze. No i cześć!
Pa!